Dzień dobry, witam serdecznie, firma Złota Rybka, Jarek Bury się kłania. Kochani, dzisiaj mamy kolejną realizację. Dzisiaj troszeczkę też taka inna i dlatego chciałem Państwu pokazać z tego względu, że jest to przygotowane cele na drzewie egzotycznym. Egzotyka, wiadomo, jak sama nazwa mówi, egzotyczna, przyjazd z dalekiej południowej Ameryki. Się okazało oczywiście, że sklejka w systemie wodoodpornym, czyli jest taka dosyć bardzo dobra. Się okazuje, że nasza krajowa sklejka, która jest oczywiście bardzo popularna, ale koszty są bardzo, bardzo, bardzo drogie obecnie. I dlatego nawet z tak dalekiego kraju jak z Ameryki Południowej jesteśmy w stanie zimportować, przywieźć do Polski i mieć ją w cenie, można powiedzieć, znacznie lepszej niż u naszego lokalnego producenta. No ale niestety tak to wszystko wygląda i dlatego, kochani, chciałem Wam pokazać, że wjechały do nas takie cele w kolorze troszeczkę odcieniu czerwonym. Pokażę Wam, jak właśnie wyglądają. To jest realizacja dla naszego pana klienta, dla pana Aleksandra, dla pana Olka z okolic Lwówka Śląskiego. I zobaczcie, pan Olek sobie zamówił tradycyjne tak zwane boksy, które są, można powiedzieć, rozpłodowe, czyli te cele rozpłodowe. Jest ich w sumie 16 do tej realizacji przygotowane i dlatego do pana Olka przygotowaliśmy je na sklejce 15, na tej tak zwanej kolorowej, jak ja to nazywam ją. Macie Państwo zrobione z sklejki wodoodpornej, tej kolorowej. I normalnie mamy w systemie ramka przestawna, taca. I zaraz pokażę Wam, kochani, jak to wygląda wszystko. Jeśli mówimy o rozmiarach, czyli mamy rozmiary tradycyjne. Tu wychodzi akurat 49,5 cm. I tutaj macie, kochani, teraz tak, głębokość do tej celi to jest około 50 cm. I ta wysokość od celi do celi, czyli odtąd dotąd, to macie, kochani, 40 cm. Rameczka, tak jak mówiłem, jest w systemie przestawnym, czyli mamy na tych grzebieniach słynny, ta nasza słynna rameczka, którą bardzo zawsze zachwalamy i zawsze zachwalać będziemy, bo chyba ona jest jedyna taka przygotowana w Polsce. Tak, zobaczcie, kochani, ona jest nafrezowana. Zawsze powtarzam, że ta płytka jest bardzo gruba, bo ta płytka, gdybyście chcieli zobaczyć sobie nawet, to zobaczcie, kochani, tu jak tak mniej więcej przybliżymy, to macie prawie, tu jest 15 mm, no można powiedzieć. To zobaczcie, jaka jest bardzo gruba ta płytka, te wyfrezowania, o których zawsze wspominam, że są podfrezowania ładne. Patyk jest przygotowany bukowy, jest ryflowany. I tutaj jak sobie włożycie te rameczki do te drzwiczki tak zwane, tą klapkę przestawną, wtedy ona chodzi, z tej strony nie wypada, bo ona jest tutaj zabita grubszym kołkiem, a tu można sobie ją wyciągnąć, można ją pomalować we własnym zakresie. I teraz zobaczcie, kochani, jak ona wygląda w środku. Czyli mówimy o tacy czarnej, wodoodpornej, bo to też jest teraz nowość od jakiegoś czasu, gdzie wprowadzamy tacę wodoodporną, czyli tą czarną tak zwaną. Rękojeść jest wykonana ładnie ze sklejeczki, jest wyfrezowana. I tutaj macie, kochani, ruszcik do tego. Róż jest zrobiony, wiadomo, na patykach bukowych. Jest też zrobiona właśnie na sklejce, jest mocny i teraz właśnie to, co chciałem Wam pokazać. Ta słynna czerwona cela. Zobaczcie, jak ona wygląda, jaka jest różnica. Tu jest właśnie egzotyk, tu jest nasza sklejka tak zwana rodzima, czyli ta sklejka liściasta, bo na tyły dajemy też bardzo grubą sklejkę z tego względu, żeby to było stabilne, bo tam wychodzi nieraz I dziesiątka, nieraz i ósemka, ale te tyły są tak zwane bardzo mocne. Ten bok jest wykonany właśnie na egzotyce, na 15 i to jest w systemie wodoodpornym, żeby też każdy wiedział, że ten klej jest, który jest połączony, nawet tak fajnie widać, tu widać te czarne takie przejścia wodoodpornego kleju. I no jest to dosyć mocne i efektywne, tym bardziej, że cena jest zawsze troszeczkę tańsza niż naszej rodzimej sklejki. I dlatego postanowiliśmy, mówię, po konsultacji z panem Olkiem zrobić takie fajne cele rozpłodowe w tym systemie. No i tak to wygląda. Jedna cela rozpłodowa kosztuje 130 zł brutto, do tego dochodzi do tego całego zestawu 16 razy 130 plus 250 zł wysyłka kosztuje europalety. No i taką realizację przygotowaliśmy tam chyba bodajże na 2300 zł do wysyłki do pana Olka. Ona właśnie dzisiaj wyjeżdża i chcieliśmy Państwu pokazać, mówię, gdybyście chcieli troszeczkę, jak to się mówi, eksperymentować i zastosować tą sklejkę właśnie egzotykę, to oczywiście ja serdecznie Państwa zapraszam, bo mówię, zobaczcie kochani, coś troszeczkę innego. Gdy ktoś tam, mówię, w wolnym czasie ma chwilę i zabezpieczy to ładnie pokostem, to naprawdę będzie to na wieki wieków amen moim zdaniem, bo do tego macie jeszcze, mówię, ten ruszcik tak zwany standardowy, który dodajemy do tych cel i do tego tą tacę wodoodporną, czyli jeśli mamy taką wodoodporną tacę mocną, to wydaje mi się, że dla tych starszych hodowców będzie to długo trwało, długo, jak to się mówi, służyć i na wieki będzie. Także kochani, tu jeszcze sobie zamontujemy jeszcze raz tą rameczkę do tego zestawu. I mówię, gdybyście Państwo byli zainteresowani, to ja serdecznie oczywiście zapraszam do kontaktu bezpośrednio ze mną pod numerem 503 360 147. I oczywiście serdecznie Was, drodzy Państwo, pozdrawiam. Zapraszam na kolejne realizacje, bo będzie jeszcze za chwileczkę kolejny filmik, będziemy przygotować, bo tam kolega może pokaże takie piękne boksy kolorowe, ale to ja już zaproszę Państwa na kolejny ten film, bo za chwileczkę będziemy przygotować właśnie ten film, także wszystkiego dobrego, dziękuję kochani, pozdrawiam.